Hej, cześć, witajcie na moim kanale, z tej strony Mati Gaming. Zapraszam Was na pierwsze spotkanie z nowej serii na moim kanale z modyfikacji do Portala 2 o nazwie Memories. Będziemy przechodzić pierwszy rozdział The Portal House, dokładnie tak, Chapter 1 The Portal House tak się nazywa. Także oczywiście nie zapomnijcie o subskrypcji mojego kanału z dzwoneczkiem i łapką w górę oczywiście pod tym pierwszym odcinkiem z modyfikacji Portal 2 Memories, bo idziemy po 1500 subskrypcji. Jeśli chcecie kolejny odcinek właśnie z tej serii na moim kanale właśnie z modyfikacji Memories do Portala 2, no to kilka łapek w górę i macie kolejny odcinek. Nawet jedna łapka w górę wystarczy, to macie kolejny odcinek z tej serii. Dokładnie tak. Także rozpoczynamy już to nasze pierwsze spotkanie właśnie z modyfikacji do gry Portal 2 Memories i życzę miłego oglądania. Welcome to Portal 2 Memories. Mod created by Skinny Cap. I tak się zaczyna ta modyfikacja. Właśnie w ten sposób. Tu mamy Chell, która jest w wodzie. Facebook.com Martin Skinny Cap. Aperture Laboratories. Okej. Łohohoho. To jest ciekawe, nie? No, powiem wam. Dobra. Uwaga, zobaczmy, co nam otworzy. Dobra, mamy pierwszy jakby pokój testowy na tej mapie. Ja jeszcze chodziłem tą modyfikację, że ją bardzo dobrze znam. Ale bardzo fajna, naprawdę super. Dobra, o co tu chodzi? Weekly. Dobra. Cyk. Okej, to nam otwarło. I tu mamy nasze jakby zenie. I tu mamy weeklya. Weekly, nasz weekly. Dobra. Otwieramy przejście. Idziemy do kolejnej strony. Dobra, teraz mamy naszego Ricka w kosmosie. Uhuhu, no ciekawie to wygląda. Powiem, ciekawie to jest. Dobra, ale my tutaj teraz zrobimy jedną taką miniaturkę typowo z tego odcinka. Okej, to na kostkę nam utworzy. Cyk. Dobra, i mamy kolejnego nasz kolejny rdzeń. Dziękuję. Bierzemy nasz rdzeń. Idziemy zaktywować go.
Dobra, kolejny etap. To jest taka muzyczka. O, tu mamy ten. Ja pamiętam, w jednej modyfikacji wersji był problem z tym, z tą, jakby, no. Z tą, jak to się nazywa, kula mocy taka, tak zwana. Kula mocy? Czy dobrze to mówię, to się nazywa? Czy źle? Okej, gdzie to mamy? Co tu mamy za przejście? Easter egg tam jest. Na mapie memory, czy na modyfikacji memory jest. Easter egg, no. O, ciekawy ten easter egg. Okej. You found a secret! I to było sekretne. Dobra, teraz musimy przejść się i spokojnie tu do góry, tak. Dobra, cyk. Pyk. I mamy to. Dobra. Nasz kolejny rdzeń. Teraz ostatni mamy rdzeń. Okej. Kostka. Dobrze, dobrze. Teraz o co tu chodzi? Tam otwiera przejście. Dobra. Właśnie o to chodzi. Dobra, cyk. Tam tworzę przejście. Dobra, mamy to. Cyk. I tu się kończy nasz pierwszy rozdział. Znaczy pierwszy chapter. The story continues. Chapter 2. Drodzy, to koniec tego właśnie pierwszego spotkania z gry, znaczy modyfikacji do Portala 2 Memories. Dziś właśnie pierwszy chapter, czyli chapter 1, The Portal House. Dokładnie tak się on nazywał. Bardzo fajny chapter, składający się w sumie z czterech pokoi, które były portale. Z portale jeszcze chodziliśmy i przechodziliśmy. Bardzo fajne, naprawdę, super.
Także do widzenia, do zobaczenia na kolejnym właśnie spotkaniu z gry, znaczy z modyfikacji do gry Portal 2 Memories w drugim rozdziale, który się nazywa, już wam mówię jak, pierwszy był chapter Portal Machines, dokładnie tak się nazywał, to w drugim rozdziale widzimy się The House, dokładnie tak, czyli dom. Także trzymajcie się ciepło i papa, dziękuję za oglądanie.
Here comes trouble, putting on a show. Like a domino, I fall. Another bottle, don't know what to say.